Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Jesteśmy w zielonym zakątku Normobaria pod Kaliszem i powiedzmy w kilku minutach opowiemy Wam, a dokładnie tutaj gość opowie Wam,
Cześć, witajcie.
jakie są benefity korzystania z komory normobarycznej. Dla mnie to była nowość, jak się o tym dowiedziałem, że coś takiego funkcjonuje, jest coraz bardziej popularne i ma wiele właściwości prozdrowotnych. Musiałem przyjechać i się dowiedzieć czegoś więcej. Więc bardzo proszę, opowiedz widzom naszym, w czym tego typu urządzenie, no bo generalnie patrząc na to wygląda jak pokój. My tam zaraz przejdziemy, bo będzie zaraz robiona odpowiednia kompresja, bo jesteśmy w śluzie. Żeby się tam dostać, to trzeba w odpowiedni sposób ciśnienie tutaj wyrównać, żeby się drzwi otworzyły i żeby można było tam wejść.
Wyrównać.
Ale może tak pokrótce. Jesteśmy w śluzie. Po co ona tutaj jest?
Słuchajcie, tutaj o co chodzi w śluzie? Musimy się przedostać z warunków 1000 hektopaskali, które mamy za oknem na recepcji, do warunków, gdzie jest 1500 hektopaskali. Teraz tą drogę musimy pokonać właśnie tym miejscem, w którym się znajdujemy, w którym spędzimy w sumie około 5 minut. Także ten czas nie jest jakoś wydłużony, ale też nie jest zbyt krótki, aby tą kompresję bezpiecznie przejść. Praktycznie 99% ludzi znosi bardzo fajnie kompresję. Kwestia odpowiedniego zareagowania pod kątem odetkania uszu.
To bardzo proszę opowiedz tak pokrótce o tym miejscu, w którym teraz się znajdujemy. Po co ta komora istnieje?
Przede wszystkim, słuchajcie, komora normobaryczna, już doktorant Pokrywka, który ją wymyślił, już pewnie wielokrotnie mówił na wielu filmach. Jest to miejsce, w którym człowiek się relaksuje, w którym też wraca do zdrowia. Dotleniamy nasze ciało na poziomie komórkowym, regenerujemy, namnażają się komórki macierzyste, wzmacniamy również naszą odporność, nasz system immunologiczny, aby też, szczególnie teraz w okresie jesienno-zimowym, no nie być tak podatnym na zarazki, więc jakby też komora stwarza takie warunki, żebyśmy mogli wzmocnić całe ciało tak naprawdę nasze. Tak pokrótce można powiedzieć, bo tych rzeczywiście walorów jest bardzo dużo, samej tlenoterapii normobarycznej. Jest to oczywiście bezpieczna tlenoterapia, bo tutaj pracujemy z tym ciśnieniem dużo niższym, jak już dzisiaj rozmawialiśmy wcześniej. Nie są to warunki tak jak w hiperbarii panujące, gdzie jest bardzo duże stężenie raz, że tlenu, tam jest 100% tlenu i 2300 hektopaskali. Tutaj pracujemy do 40% tlenu, od 1,5 do 2% dwutlenku węgla, maksymalnie 0,5% wodoru, no i ciśnienie 1500 hektopaskali, czyli takie warunki sprzyjające zdrowieniu, oddychaniu, no i spędzaniu bardzo fajnie czasu. I zaraz Wam pokażemy, drodzy widzowie, jak to wygląda w środku, bo jest to komora dość niestandardowa, bardziej domowa komora normobaryczna, nie taka jak powiedzmy w Polsce w większości są budowane tak zwane cysternowe obiekty, w których wszyscy razem siedzą na jednej dużej sali.
Okej, no to rozpoczynamy i przechodzimy zaraz dalej.
To co? Zaczynamy kompresję i ruszamy dalej. Tak jest.
Moi drodzy, <laughs> przeżyłem to. 1500 hektopaskali.
Hektopaskali, dokładnie tak.
Tak jest. Trochę trzeba się pomęczyć, żeby dojść do tego pomieszczenia, bo inaczej nam się nie otworzy. Ale się otworzyło, jakoś funkcjonuje, więc <laughs> chyba jest to do przeżycia. Powiedz mi, proszę, jakie są benefity korzystania z tego typu rozwiązania? Bo jak sami widzicie, to nie jest taka typowa jakaś puszka, beczka, do której wchodzicie i można dostać klaustrofobii.
Beczka.
To wygląda jak dom. Zobaczcie, tutaj są normalne pokoje, jest kuchnia, są pokoiki z widokiem na zewnątrz, więc osoby, które mogą mieć tego typu problemy na co dzień, no tutaj nie doświadczą tego, bo wygląda to całkiem naturalnie. Więc co dają takie właśnie komory? Komory. No to nie jest komora, to jest pokój <laughs> normobaryczny.
W zasadzie można powiedzieć bardziej dom normobaryczny.
Dom normobaryczny. O właśnie.
<laughs> Tak. Doktor Janek tworzył tego typu miejsca, właśnie taka była wizja, żeby to właśnie były typowo domy dla ludzi, żeby każdy budował sobie tego typu obiekty, w których można rzeczywiście zamieszkać, można w nich spać.
Mhm.
Fakt, nasz obiekt jest troszkę inny niż wszystkie, jest największy w Polsce w tej chwili, ma dostęp do aneksu kuchennego, jest, słuchajcie, mini lodówka, jest też zmywarka, gdzie możemy sobie naczynia też nie zmywać ręcznie, tylko schować, tam oczywiście toaleta dostępna, rozkładane sofy, bo też obsługujemy również gości, którzy na noclegi do nas przyjeżdżają do komory, też noclegi są możliwe w naszych obiektach.
O.
12 godzin trwa taka sesja nocna, od godziny 20, jak się wchodzi, do godziny 8 rano, czasami 8:30, także na komfortowych sofach można spać. Pytałeś, co nam to daje, Rafał? Przede wszystkim czujemy się zregenerowani, wzmacnia nasz organizm, czujemy taką większą energię. Oczywiście też to się nie musi dziać od razu po pierwszych 2 godzinach spędzonych w obiekcie, no bo <laughs> cudów nie ma, doskonale wiemy.
No tak, jasne.
Nie ma magicznych tabletek, nie ma magicznych, cudownych pomieszczeń, które za nas zrobią całą pracę, wykonają. Ludzie dzisiaj przede wszystkim nie myślą o tym do końca, co spowodowało ich dane schorzenie, tak? Jeżeli coś budujemy przez 5 lat, 10 lat, 15 lat czy dłużej i pojawia się z tego jakaś reakcja autoimmunologiczna albo stan chorobowy, nie jesteśmy w stanie zniwelować tego w ciągu, nie wiem, 2 godzin, czy jednej chwili, czy jednej tabletki, więc to jest proces, który będzie u ludzi trwał. Natomiast regularne sesje tlenoterapii, co nam powodują? Wzmacniamy, tak jak już wspomniałem w śluzie wcześniej, nasz układ odpornościowy, czyli mniej chorujemy, rzadziej chorujemy. Jeżeli coś się już pojawi, trwa to o wiele krócej. Przykładowo, na przykład zapalenie zatok, którego ja sam doświadczyłem 3 lata temu, 3 dni. Zwykle to jest tak 7 do 10 dni mniej więcej. U mnie to trwało 3 dni. Rzeczywiście podczas wchodzenia przez śluzę było trochę gorzej, bo rzeczywiście czułem takie rozpieranie tutaj, szczególnie w zatokach, przy zatokach czołowych.
Mhm.
Natomiast to, co doświadczyłem przy wyjściu, przy dekompresji, zaczęło się wszystko oczyszczać. I to jest super, że to mały taki sposób, mało inwazyjny, udało się praktycznie całą zawartość takich załogów zatokowych po prostu wydmuchać, wysmarkać wbrew pozorom. Tak przez 3 takie cykle, czyli wchodzenie na nockę, wychodzenie, 3 razy udało się usunąć wszystko. No i do dzisiaj jest spokój z zatokami, tak można powiedzieć.
Idąc dalej, namnażają nam się komórki macierzyste. Nasze naturalne komórki macierzyste dla każdego z nas w indywidualny sposób, indywidualne zapotrzebowanie. Komórki są potrzebne, budują nas, rewitalizują naszą skórę, tak? Dodatkowo jeszcze poprawia nam się sama skóra, sam wygląd skóry. Wszystko, co będzie dotlenione w naszym ciele, zaczyna inaczej funkcjonować, tak? Organizm zdrowy to organizm dobrze dotleniony, ale też nie przetleniony, <laughs> bo też wszystko trzeba o tym pamiętać, musi być zbalansowane.
Mhm.
Tutaj pracujemy z tlenem, tak już wcześniej wspomniałem, w śluzie do 40%, czyli są to warunki oddechowe, gdzie nie mamy tego tlenu aż tak dużo, to jest tylko 2 razy więcej względem atmosfery ziemskiej, którą mamy za oknem naszego obiektu. Powoduje to wszystkim to, że czujemy się dobrze dotlenieni, ale nie przetlenieni. I tutaj nie ma opcji, że się przetlenimy, tak? Tutaj możemy spędzać 2 godziny, 4 godziny, 6 godzin, można tu spać, jak wspomniałem wcześniej, czyli 12 godzin. Jakby krotność tego czasu względem chociażby komór hiperbarycznych, które rzeczywiście tam sesja trwa do 1,5 godziny maksymalnie, ale tam jest troszkę inna bajka, tam jest już 100% tlenu, jest 2300 hektopaskali, także no już dużo, dużo więcej, czyli widzisz, myśmy weszli na pół atmosfery, weszliśmy na 500, a tu trzeba jeszcze dobyć jeszcze 800.
No raczej. Tak. Oj, to już może być dla niektórych chyba niebezpieczne.
<laughs> No to już dla orłów, jak to się mówi, tak?
<laughs> Tak jest.
No, myślę, że tak, no, profilaktycznie raczej ja bym sam też do komory hiperbarycznej nie poszedł. Fajnie, żeby już tam lekarz stwierdził, czy rzeczywiście osoba jest w stanie wejść w ogóle na takie parametry ciśnieniowe rzędu 2300 hektopaskali. Głównie korzystają nurkowie, bądź wskazania medyczne przy zaczadzeniach, czy ewentualnie hipotermii, tak żeby też szybko zadziałać z tlenem, powiedzmy, i ten organizm na krótko dotlenić tak naprawdę, tak? Tak to wygląda. Co jeszcze nam daje wszystkim normobaria? No drodzy Państwo, już o tym było tyle mówione od doktora Pokrywki, że żebym tylko to powtarzał cały czas. Jedno, co jeszcze mogę dodać, człowiek czuje się wszystkim tak fajnie naładowany taką energią pozytywną i procesy myślowe też przebiegają dużo szybciej, bo jeżeli dotlenimy nasze komórki mózgowe, czujemy się w zupełnie inny sposób. Jeżeli są stany zapalne, one są wyciszane. To ostatnio rozmawiałem z doktorem Pokrywką na ten temat, o nietolerancjach pokarmowych. Jeżeli powiedzmy ktoś ma delikatnie nietolerancje pokarmowe, czy nie są to znaczące, że są powiedzmy że jakieś wypryski czy objawy na skórze, one są tutaj wyciszane. Czyli idąc za tym tokiem myślenia można stwierdzić tak, jeżeli coś delikatnie mnie uczula żywieniowo, to mogę to jeść i korzystać z normobarii? Myślę, że tak. I to, co obserwujemy, tak to rzeczywiście wygląda. Czyli jest tak jakby stanie trochę w miejscu w tym momencie, bo zjemy coś, co nie mogłoby nam delikatnie szkodzić pod kątem tolerancji pokarmowej, delikatnie zaznaczam, ale wchodzimy tutaj, jakby kasujemy to, no wychodzimy. To takie, no brzmi to ciekawie <laughs> na pewno. My to doświadczamy, z doktorem o tym też rozmawiałem i rzeczywiście tak to się zadziewa, tego typu reakcja, więc to też jakby troszeczkę wycisza stany zapalne, tak to wygląda. Więc każde jakieś zmiany bólowe, jakieś zmiany stawowo-kostne też to będzie ustępowało z czasem. Tutaj fajnie jakby się wypowiadały osoby, które doświadczają tego typu zmian, bo akurat tutaj też i nasi dziadkowie doświadczali na przestrzeni lat, zanim otworzyliśmy nasz obiekt normobaryczny. Wcześniej już dzisiaj Ci opowiadałem na recepcji, jeździliśmy Po innych komorach normobarycznych praktycznie 3 lata. To był czas, w którym myśmy testowali komory normobaryczne i to był czas na przełomie roku 2016-2019, kiedy żeśmy doświadczali, czy to w ogóle działa, czy to jest tylko, nie wiem, tak powiedziane i żeby tylko po prostu takie miejsca istniały, żeby tylko zarabiać pieniądze i tak dalej. Natomiast doświadczyliśmy, że działa. Obserwowaliśmy naszych dziadków, naszych rodziców, sami doświadczaliśmy też całkiem ciekawego samopoczucia i to jakby udało się ten stan utrzymać i nawet dzisiaj, czy w komorze jesteśmy, czy nie jesteśmy, udaje się ten stan bardzo długi czas utrzymywać. Taki fajny, naprawdę fajnego samopoczucia, czy dobrego dotlenienia. No, tak pokrótce w sumie. <laughs> Nie wiem, coś jeszcze mógłbym dodać tutaj do tego wszystkiego.
Myślę, że podstawowe informacje i w ogóle pogląd na to, jak to funkcjonuje, jak to wygląda <laughs> i gdzie ewentualnie można znaleźć. A jesteśmy w okolicach Kalisza, czyli prawie, no może nie środek Polski, ale z każdego miejsca w Polsce jest tu blisko.
Tak można powiedzieć.
Tak w miarę centralnie to jest zlokalizowane, więc jeśli mielibyście ochotę sprawdzić, czy jesteście w stanie wytrzymać <laughs> przejście przez komorę, to dałem radę, to serdecznie Was zapraszam.
Rafał dał radę. <laughs>
No i tyle. Możliwe, że jeszcze skorzystam w przyszłości. Zobaczymy, czy po pierwszym razie dostanę już jakichś benefitów prozdrowotnych, chociaż jak już usłyszeliśmy przed chwilą, no trzeba niestety pewnego cyklu za jednym razem. Na pewno no, nie będzie to aż tak bardzo odczuwalne jak po rzeczywiście jakiejś konkretnej terapii, która trwa jakiś dłuższy czas. To tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Żegnamy Was <laughs> z pomieszczenia z ciśnieniem 1500 hektopaskali. Ludzie święci. <laughs> I do zobaczenia w następnym odcinku.
Wszystkiego dobrego.